Kwestia przymierza zmienia wszystko. Krótko i na temat. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. W liście do Hebrajczyków cztery szesnaście czytamy: przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę dla uzyskania pomocy w stosownej chwili. Ten werset to jest jeden z wersetów, e, które są konsekwencją tego, e, co się dzieje, gdy człowiek odkrywa przymierze, które mamy z Bogiem przez wiarę w Jezusa Chrystusa, przez wiarę w Jezusa, który jest jedynym pośrednikiem tego przymierza, e, zawartego przez mękę, śmierć i zmartwychwstania naszego Pana na krzyżu Golgoty. I dlaczego zacząłem od takiego stwierdzenia, że przymierze zmienia wszystko? No bo jeżeli wchodzisz w przymierze, to zmieniają się okoliczności twojego życia, nagle jesteś częścią nowej rzeczywistości. W tym przypadku twoje życie jest splecione z życiem samego Boga. Ehm, zmienia się twój status. Przestajesz być kimś obcym, ale stajesz się częścią, w tym przypadku Bożej rodziny, Bożej społeczności, stajesz się uczestnikiem obietnic przymierza. I gdy wchodzisz w przymierze, gdy dołączasz do tego sojuszu, to buduje pewność. To buduje pewność. Dlatego zobaczcie, że przybliżmy się więc z ufnością, z ufnością. Ufność, wiara, pewność, przekonanie, zdecydowanie. To, to jest, to jest słowo, które pokazuje, że to już nie jest jakiś przestraszony, potępiony grzesznik, to nie jest jakiś żebrak, który ma nadzieję, że być może coś tam na niego skapnie. Zobaczcie, przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski. Po co? Abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę dla uzyskania pomocy w stosownej chwili. I to wszystko mamy dzięki temu, co podkreślają wcześniejsze wersety, że w Chrystusie mamy arcykapłana wielkiego, który może współczuć naszym słabościom, bo jest doświadczony we wszystkim na nasze podobieństwo z wyjątkiem grzechu, bo Jezus grzechu nie popełnił. Więc Jezus Chrystus jest tym, który otwiera nam drogę do przymierza, do zupełnie nowej jakości funkcjonowania. Tak jak moglibyśmy sobie powiedzieć, wiecie, że taka re- religijność rozumiana jako ludzkie starania, żeby zrobić coś dla Boga, żeby się Bogu przypodobać, żeby Bogu pokazać, że nie jesteśmy najgorsi, że są gorsi od nas, że Pan Bóg jednak może na nas troszkę tej swojej łaski wylać. Religijność taka rozumiana właśnie w ten sposób, że ja coś próbuję udowodnić Bogu, a w Jezusie Chrystusie jest odwrotnie, bo to Jezus Chrystus wziął na siebie mój grzech i ja się do tego grzechu przyznaję. I ja <laughs> jedyne, co mam do powiedzenia i dzisiaj, i jutro, i na sądzie ostatecznym, w jakim tamkolwiek jego etapie, wymiarze, to Jezus Chrystus. To jest moja jedyna obrona, to jest moje jedyne usprawiedliwienie. I dlatego teraz chcę po prostu z ufnością przybliżać się do tronu łaski, z ufnością. Przychodzić do Boga, do mojego Ojca, po to, aby otrzymywać Jego miłosierdzie, otrzymywać łaskę, yy, ogłaszać też łaskę potrzebną innym, moim bliskim, przyjaciołom, znajomym, nieznajomym. Yy, więc bycie w przymierzu zmienia wszystko. Yy, pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy to zrozumieli, zaczęli w ten sposób myśleć z wiarą, mówić z wiarą i działać z wiarą. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.